Rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty to powieść George'a Orwella wydana w tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku. Opisuje świat przyszłości, w którym w tytułowym tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku świat podzielony jest na trzy kraje. Oceanię, obejmującą obie Ameryki i Wielką Brytanię, Euroazję, obejmującą Związek Radziecki i podbitą przez niego Europę oraz Wschód Azję, dzisiejsze Chiny i Japonię. Te trzy kraje toczą ze sobą niekończące się wojny, których celem jest uzyskanie kontroli nad pozostałymi obszarami. W taki sposób, że dwa słabsze walczą zawsze z jednym silniejszym. Akcja książki rozgrywa się w Londynie, rządzonym przez totalitarny reżim, którego główna ideologia nazywa się Angsocem, czyli angielskim socjalizmem. Ludzie są stale inwigilowani, a wszelka działalność antypaństwowa jest zabroniona. Podejrzewani o nią giną bez śladu, są skazywani w sfingowanych procesach i poddani torturom. Władzę w państwie sprawuje Wielki Brat, którego nikt nigdy nie widział i który być może nie istnieje. Rząd podzielony jest na cztery główne ministerstwa, których nazwa jest odwrotnością tego, czym naprawdę się zajmują. Ministerstwo Pokoju toczy nieustanne wojny, Ministerstwo Prawdy fałszuje przeszłość, Ministerstwo Miłości zajmuje się więzieniami i egzekucjami, a Ministerstwo Obfitości produkcją, która nie wystarcza na zaspokojenie elementarnych potrzeb ludności. Główny bohater powieści, Winston Smith, jest pracownikiem Ministerstwa Prawdy i z tego powodu ma dobry wgląd w sposoby działania partii. Jego ministerstwo troszczy się o to, by wymazywać z książek i gazet wszystkie fakty, które kolidują z obecną propagandą. Dzięki temu władza może na przykład twierdzić, że każdego roku rośnie produkcja butów, podczas gdy w istocie z roku na rok spada. Można również wmawiać ludziom, że sytuacja polityczna jest niezmienna i Oceania zawsze toczyła wojnę, jaką toczy w danej chwili, podczas gdy w istocie sojusze zmieniają się cały czas. Władza posługuje się tak zwaną nowomową, czyli językiem, z którego stopniowo usuwa się słowa, by uniemożliwić ludziom krytykę owej władzy. W ten sposób ze słownika znikają takie słowa jak wolność czy prawa obywatelskie.
Dzięki wszechobecnym ekranom telewizyjnym i mikrofonom ludzie są stale podsłuchiwani. Za wszelkie wykroczenia nazywane myślozbrodnią grozi więzienie lub egzekucja. Partia stara się kontrolować życie swych obywateli w najdrobniejszych szczegółach. Kwitnie donosicielstwo, dzieci donoszą na rodziców. Źle widziany jest natomiast popęd seksualny. Wzorowy obywatel powinien odczuwać jedynie miłość do partii i wielkiego brata. Winston jest niechętny władzy, ale jego opór wobec niej wyraża początkowo jedynie poprzez krytyczne uwagi, jakie notuje w swym chowanym przed światem pamiętniku. Sytuacja zmienia się, gdy poznaje Julię, dziewczynę obdarzoną buntowniczą naturą i która uzewnętrznia ją żywiołowym łamaniem zasad dotyczących utrzymywania związków seksualnych z innymi przedstawicielami partii. Łączy ich płomienny i zakazany romans. Razem udają się do O'Briena, domniemanego członka braterstwa, organizacji walczącej z partią. Niedługo potem zostają aresztowani. Okazuje się, że O'Brien jest wysokim funkcjonariuszem policji. W wyniku brutalnych tortur, którym zostają poddani oboje, zdradzają siebie nawzajem i wymarzoną rewolucję. Wypuszczeni na wolność spotykają się, ale nie są już zdolni do miłości. Książkę kończy stwierdzenie, że Winston w końcu pogodził się z rzeczywistością i teraz już kocha wielkiego brata. Ta wizja świata przyszłości wyraźnie wzorowana jest na stalinowskiej Rosji, którą Orwell nie znał co prawda z autopsji, bo nigdy tam nie był, ale miał styczność z komunistyczną ideologią, przede wszystkim gdy relacjonował przebieg wojny domowej w Hiszpanii. Podobnie jak w Folwarku zwierzęcym, wiele znajdujących się tu elementów świadczy o doskonałym rozeznaniu w bolszewickiej ideologii i sposobie funkcjonowania aparatu represji. Z radzieckiego komunizmu wziął Orwell kult jednostki, który otacza tu Wielkiego Brata, przypominający ten, który otaczał Stalina. Typowo stalinowskie metody widać w sposobie, w jakim Ministerstwo Prawdy zmienia przeszłość. W Rosji typowe było usuwanie ze zdjęć osób zamordowanych przez Stalina. Radzieckie z gruntu jest zastąpienie więzi rodzinnych przywiązaniem do państwa, a wolności osobistej kolektywizmem. Postać Goldsteina, demonizowanego wroga partii żydowskiej narodowości, wyraźnie nawiązuje do skłóconego ze Stalinem Trockiego. Także działanie policji politycznej przypomina tortury stosowane przez N K W D, których celem jest złamanie człowieka i upodlenie go, skłonienie do tego, by oskarżył siebie i swych przyjaciół w pokazowych procesach. Nic dziwnego, że książka była zakazana w Polsce w czasach P R L u i funkcjonowała jedynie w drugim obiegu, opublikowana przez Instytut Literacki w Paryżu. Z tego powodu otaczała ją swoista legenda.
Rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty powstał też pod niewątpliwym wpływem nowego, wspaniałego świata Aldousa Huxleya. Podobnie jak Huxley, Orwell umieszcza akcję swojej książki w Wielkiej Brytanii przyszłości, sugerując, że świat nieuchronnie zmierza do rządów totalitarnych. Ludzie będą coraz bardziej inwigilowani i pozbawiani swych praw. Aczkolwiek jest też szereg wyraźnych różnic pomiędzy wizją zawartą w Nowym Wspaniałym Świecie i roku osiemdziesiątym czwartym, bo Huxley uważał, że do ostatecznej katastrofy ludzkość doprowadzi konsumpcjonizm i stopniowe wyrzekanie się przez człowieka wolności i indywidualności w jego dążeniu do szczęścia. Orwell, mając kontakt z najgorszymi ideologiami dwudziestego wieku i będąc świadomy, do czego są zdolne, upatrywał głównego zagrożenia w totalitaryzmie, a umierając na gruźlicę miał powody, by patrzeć z pesymizmem na otaczający go świat późnych lat czterdziestych. Czy jednak jego prognoza jest jeszcze dziś aktualna, czy też można ją włożyć między bajki? Problem z rokiem tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym jest taki, że raz na jakiś czas wydajemy się chętni, by odesłać tę książkę na zasłużoną emeryturę, ale ilekroć to robimy, po pewnym czasie okazuje się, że zrobiliśmy to przedwcześnie. Łatwo powiedzieć, że dziś światu nie grozi, jak w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku, przejęcie władzy przez komunizm. Nie znaczy to jednak, że ideologia, która za tym komunizmem stała, przestała istnieć. Wręcz przeciwnie, w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku wydaje się mieć się znakomicie. W czasach internetu jesteśmy bardziej inwigilowani niż kiedykolwiek. Władza posługuje się chętnie, jak zawsze, strachem i nienawiścią. W książce są to seanse nazywane dwoma minutami nienawiści. Oglądamy też to, do czego Orwell przywiązywał wyjątkową wagę i w czym widział niezwykle skuteczny oręż w walce z prawdą, próbę kontroli języka. Widzimy coraz bardziej usilne próby cenzurowania słów, których mówić nie można, lub celowego zmieniania ich znaczenia. Z tego powodu książka Orwella pozostaje zawsze aktualną przestrogą i stanowiła inspirację do wielu podobnych wizji zdegenerowanego świata. Jej echa widzieliśmy w czterysta pięćdziesiąt jeden stopni Fahrenheita Raya Bradbury, ale również w komiksach Alana Moore'a. Ukazuje świat skrajnie spotworniały, co jednak nie znaczy, że niemożliwy. Opisuje system, który osiągnął pewnego rodzaju doskonałość. Nie sposób się już przeciwko niemu zbuntować. Rewolucja stała się niewykonalna. Nawet rzekomi rewolucjoniści okazują się funkcjonariuszami policji. Przy czym doskonałość tego systemu wynika z tego, że nie działa on dla jakichkolwiek korzyści. Nie stoi za nim żadna ideologia, którą można by w jakiś sposób podważyć. Władza sprawowana jest wyłącznie dla samej władzy. Przemoc stosowana wobec obywateli ma na celu wyłącznie samą przemoc. I system ten jest zdaniem Orwella w jakiś sposób nie do uniknięcia, bo ludzie gdzieś w środku nie są bohaterami, każdego można złamać, to tylko kwestia czasu. I każdy wcześniej czy później wybierze niewolę, zdradzi to, w co wierzy, państwo ostatecznie zniszczy jednostkę.
Ponad siedemdziesiąt lat temu, gdy Orwell pisał swą książkę, była to jeszcze ponura fantazja. Dzisiaj można się zastanawiać, czy nie jesteśmy bliżej niż kiedykolwiek do jej zrealizowania, a to dzięki postępowi technologii, któremu towarzyszy postęp metod, by ludźmi manipulować. Być może już znajdujemy się na równi pochyłej, a z czasem coraz trudniej będzie przeciwstawić się kolejnym fazom kontroli i manipulacji. Niebawem rezygnacja z telefonu komórkowego czy komputera stanie się niemożliwa. Państwo totalitarne, takie jak je widział Orwell, powstaje samo, oddolnie. Nie potrzeba do niego żadnej wojny światowej. Przychodzi do nas z najmniej spodziewanej strony, ze świata informatyki. Już niedługo nie będziemy mieli wyjścia, będziemy musieli pokochać wielkiego brata. Powieść Orwella z pewnością ma swoje wady. Główną jest chyba to, że w znacznej mierze przypomina esej. Dużą jej część stanowią opisy systemu, podczas gdy fabuła, jak i główni bohaterowie znajdują się bardzo długo w dalekim tle. A nawet gdy akcja ostatecznie rusza do przodu, ponownie otrzymujemy kolejną porcję analizy socjologicznej, którą Winston wyczytuje z książki, rzekomo napisanej przez Goldsteina, która nawiasem mówiąc nie przynosi wiele ponad to, do czego bohater sam doszedł na własną rękę. Sam Winston nie jest zbyt pasjonującym głównym bohaterem, a jego romans z Julią, jak i rys głównej postaci kobiecej są solidne, ale nic ponad to. Z kolei czytanie scen tortur nie należy do przyjemnych i można się zastanawiać, czy istotnie opisana w książce władza absolutna poświęciłaby tyle wysiłku, by Winstona przerobić i przekonać do swoich racji. Pod tym względem Orwell chyba przeceniał cierpliwość sowieckiego Urzędu Bezpieczeństwa. Myślę, że w rzeczywistości Winston zwyczajnie dostałby kulę w potylicę.